Celestyna Grzebyta, dzień dobry. Potwierdzają się wcześniejsze prognozy. W przyszłym tygodniu ma się zrobić bardzo ciepło. Miejscami termometry pokażą nawet 27 stopni. No i powieje w Polsce bardzo silnie taki południowy, ciepły wiatr. W górach to będzie wiatr fenowy, w Tatrach halny, więc niestety to mogą być takie ostatnie chwile z tak grubą pokrywą śnieżną w naszych pięknych górach. Ale jeszcze zanim to nastąpi, bo to ocieplenie prognozowane jest od niedzieli, natomiast najbliższe godziny to jeszcze taki epizod zimowy. Dzisiaj w nocy z północy na południe kraju będzie się przemieszczał nad Polską chłodny front atmosferyczny. On sprowadzi do naszego kraju kolejną porcję chłodu, więc pewnie niektórym trudno w to uwierzyć, ale w najbliższym czasie będzie jeszcze chłodniej niż to było ostatnio. Dodatkowo w nocy pojawią się w wielu miejscach opady, na ogół deszczu, ale w drugiej części nocy, nad ranem, to będą w wielu miejscach, zwłaszcza na wschodzie, na południu, w górach, opady śniegu z deszczem. Chwyci mróz w nocy, zwłaszcza w regionach północno-wschodnich i wschodnich, bo po przejściu tej frontowej strefy niebo zacznie się wypogadzać, to ciepło ucieknie. I w Suwałkach mogą być nawet 4 stopnie mrozu, w Lublinie minus 3 stopnie. Ujemna temperatura też w Warszawie, Łodzi i Gdańsku. Na zachodzie nieco cieplej, do 4 stopni we Wrocławiu. Wiatr przy przechodzeniu frontu silny do 60 km na godzinę, w Sudetach do 90, a w Tatrach do 100 km na godzinę. Czwartek zimny, na termometrach nie więcej niż od 5 stopni na wschodzie do 12 stopni na zachodzie kraju. Zanikające opady śniegu i śniegu z deszczem możliwe w regionach wschodnich, a także w górach. Tutaj utrzyma się silny wiatr do 50 km na godzinę. Ciśnienie w nocy z dużym spadkiem, a w ciągu dnia zacznie rosnąć. Piątek szary, deszczowy, pochmurny i też jeszcze chłodny. Od soboty stopniowa poprawa pogody. Do zobaczenia.